Pozytywne zmiany przy budynku Spółdzielni Wichrowe Wzgórze na osiedlu Świętokrzyskim. Nowa kratka i podjazd to efekt akcji mającej na celu likwidowanie barier architektonicznych. Chodzi o ułatwienie dostępu osobom z niesprawnością ruchową do instytucji czy też sklepów. Przedsięwzięcie koordynuje Anna Sowa, pełnomocnik prezydenta Kielc do spraw osób niepełnosprawnych z Radiem Kielce.
Jeden schodek dla osoby zdrowej i sprawnej w ogóle jest niezauważalny. Natomiast dla wózka inwalidzkiego jest to ogromne utrudnienie, wręcz jest niemożliwość dostania się do jakichś obiektów użyteczności publicznej.
Do tej pory w ramach akcji zlikwidowano bariery architektoniczne w sześciu miejscach. W przyszłości planowane jest zamontowanie tego typu podjazdów w kilkunastu kolejnych punktach w Kielcach.